Dzień dobry, witam przybyłych dziennikarzy na konferencji prasowej pani poseł Marzeny Machałek. Konferencja będzie dotyczyła m.in. czwartego Kongresu Prawa i Sprawiedliwości. Oddaję głos pani poseł.
Dziękuję bardzo. A tu zapowiadała nas Kasia, studentka z naszego powiatu, która ma u mnie praktykę, dlatego też Kasię tutaj serdecznie witamy u mnie w biurze. Szanowni Państwo, oczywiście witam na dzisiejszej konferencji. Dziękuję za tak liczne przybycie do mojego biura w Kamiennej Górze i postanowiłam się tutaj osobiście jako kamiennogórzanka podzielić refleksjami, informacjami z ostatniego Kongresu Prawa i Sprawiedliwości, a potem też poinformować Państwa o moich działaniach może z ostatniego miesiąca, które głównie dotyczą tu powiatu kamiennogórskiego, a trochę się działo. Jak wiecie Państwo, zakończył się czwarty Kongres Prawa i Sprawiedliwości. Był to kongres, który miał dwie funkcje. Jedna funkcja to była programowa i tu chcę powiedzieć, że jestem członkiem zespołu programowego tego kongresu, a druga funkcja bardzo istotna to była funkcja wyborcza, wyboru władz, wyboru na prezesa partii i władz, czyli Rady Politycznej, Komisji Rewizyjnej i Sądu Koleżeńskiego. Kongres był dosyć szeroko relacjowany w mediach. Ja przypomnę, że to kongres odbywał się na Górnym Śląsku, szeroko rozumianym, bo na Śląsku to też i u nas. Można by to powiedzieć na Śląsku. Celowo ten kongres był zaplanowany na Śląsku i rozpoczął się w piątek od panelu śląskiego. Na tym panelu śląskim była dokonywana diagnoza problemów, które spotkały Górny Śląsk, ale też szans rozwojowych dla Górnego Śląska oraz kierunków, jakimi powinni politycy się kierować i osoby odpowiadające za rozwój gospodarczy i społeczny Górnego Śląska. To był bardzo dobry, bardzo merytoryczny panel. Ja tutaj polecam szczególnie profesora Piątka, który zajmuje się polityką rozwoju, który pokazywał te wszystkie wady i błędy po 89 polityki państwa, które doprowadziły Śląsk, Górny Śląsk, ale też i Polskę do degradacji gospodarczej. Błędne założenia tak neoliberalizmu, które spowodowały, że właściwie oddaliśmy swoją gospodarkę, oddaliśmy banki, nie widzieliśmy w rozwoju człowieka, że rozwój nie służy temu, żeby parę osób się bogaciło i żebyśmy pokazywali na widokówkach, jak dobrze wyglądają supermarkety, ale ma służyć człowiekowi, Polakowi. No i tutaj rzeczywiście Taka rekapitulacja tego pierwszego dnia, ale proszę się nie martwić, nie będę każdego dnia omawiać. Myślę, że ten panel śląski, w związku z tym, że na Śląsku był najważniejszy, jest taka, że wydawało się niemożliwe, żeby można doprowadzić do degradacji gospodarczej Górny Śląsk, który jest tak bogaty w różnorodne zasoby, nie tylko zasoby związane z przemysłem ciężkim, a dzisiaj tak naprawdę jest tam poważne bezrobocie, grozi się likwidacją wielu zakładom, elektrowniom i kopalniom, podobnie zresztą jak i u nas, jeśli mówimy o elektrowni Turów. Bardzo udany kongres. Kongres, w którym punktem centralnym było wystąpienie prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo jasno i bardzo precyzyjnie wyznaczył kierunki naszej polityki, którą będziemy realizować, jeśli będziemy mieli władzę, a wszystko wskazuje, że tę władzę będziemy mieli. Jesteśmy do przyjęcia tej władzy przygotowani. Mamy program we wszystkich dziedzinach, począwszy od dziedziny gospodarczej, społecznej, edukacyjnej, i także program, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Mamy przygotowanych ludzi, którzy nie są tylko i wyłącznie członkami Prawa i Sprawiedliwości, ale tu chcę powiedzieć, że mamy świetnych ekspertów w klubie Prawa i Sprawiedliwości, profesorów, wybitnych specjalistów we własnej materii, z której się pracują, jak profesor Józefina Hrynkiewicz, polityka społeczna, jak profesor Szczerski, jak inne osoby, jak profesor Żyżyński, gospodarka, profesor Szczerski, polityka zagraniczna. Naprawdę to są ludzie, którzy są w tej chwili w klubie parlamentarnym, ale wszystkie panele tutaj mogę pokazać Państwu, właśnie to jest tylko zbiór paneli programowych, które miały miejsce i jeżeli tutaj by można było spojrzeć, jacy ludzie tutaj w tych panelach występowali, to nie są członkowie Prawa i Sprawiedliwości, ale ludzie, którzy pracują, współpracują w tworzeniu programu, a później będą współpracowali z nami w realizowaniu ważnych zadań dla Polski. Ja powiem hasłowo, bo to, żeby tego chciałam tak nie rozwijać, ja już się rozwinęłam. Najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o Kongres Prawa i Sprawiedliwości, o nasz program, to dla nas najważniejszy jest człowiek i to, żeby Polacy w Polsce czuli się dobrze, żeby nie musieli z Polski wyjeżdżać, żeby była możliwość znalezienia dla młodych ludzi pracy, żeby edukacja była tym miejscem, gdzie się człowiek rozwija wszechstronnie, też uczy się, kim jest i kształtuje się tożsamość, ale też przygotowuje się do pracy w dorosłym życiu. Musimy odejść od tego, że najważniejszy jest kapitał zagraniczny. Chcemy, żeby Polacy mogli się w Polsce bogacić, żeby to był polski kapitał, żeby Były polskie banki, nie wyłącznie, bo tak się nie da zrobić, ale nie, że w przytłaczającej większości banki są w obcym kapitale. Wiemy już i każdy, kto obserwuje to, co się dzieje, to wiadomo, że kapitał ma narodowość. Trzeba odejść od tego, że tu się jakaś wąska grupa bogaci, a pieniądze, podatki są płacone poza Polską. Oczywiście jesteśmy za zmianą absolutnie systemu ubezpieczeń społecznych. Trzeba odejść od OFE, ale dając możliwość wyboru. Jak ktoś chce, to niech w OFE zostanie, ale musi wiedzieć, czym jest otwarty fundusz emerytalny, jakie to jest ryzyko i jak małe są emerytury. Myślę, że każdy z nas jeszcze do niedawna, ja też przyznam szczerze, uległam propagandzie OFE i weszłam do OFE i dzisiaj bym nigdy nie podjęła tej decyzji, mając taką świadomość i wiedzę, co mnie czeka na emeryturze w związku z tym, i każdy z Polaków musi mieć taką wiedzę i świadomość i wtedy podejmie decyzję, czy ryzykuje i pozostaje w OFE, czy wraca do ZUS-u, nie mówiąc tego, że to jest ogromne wyprowadzanie pieniędzy. Musi być bardzo aktywna polityka w stosunku do rynku pracy i możliwości znalezienia przez młodych ludzi pracy. Polskie miasta i miasteczka wymierają. Tak jak Kamienna Góra, Jelenia Góra, nie tylko Kamienna Góra. Jelenia Góra też stosunkowo jeszcze jest więcej mieszkańców, bo to jest duże miasto, ale i w Kamiennej, i w Jeleniej proporcjonalnie można powiedzieć, tyle samo osób wyjeżdża, bo w zasadzie otrzymanie pracy dzisiaj graniczy z cudem. Jak się nie ma układów, koneksji, to w Kamiennej Górze, jestem przekonana, niech się ktoś na mnie obrazi, tej pracy nie otrzyma. Chcemy też, żeby pieniądze, żeby nie mówić, że myśmy przerobili tyle pieniędzy unijnych. Z tych pieniędzy, ja nieraz już podkreślałam, nic nie wynika. Nie wynikają z tego miejsca pracy. Co wynika z wydanych pieniędzy unijnych w Kamiennej Górze? No nic nie wynika. Ja będę się odnosiła do naszego podwórka. Nie przybyło miejsc pracy. W ostatnim czasie wiele miejsc pracy przybyło. Przybyło ileś tam procent bezrobotnych i przybyło 1500, można mówić o liczbie bezrobotnych. Mamy program w stosunku do rynku pracy, program do wspierania rodziny. Największy kryzys, i to jest już każdy wie, i on się przełoży na każdą inną dziedzinę, to jest kryzys demograficzny. Mamy w tej chwili ogromny kryzys demograficzny i jeśli tego się nie zmieni zaraz, jeśli Polacy młodzi nie będą się decydowali na posiadanie dzieci, to my za parę lat będziemy coraz takim narodem mało licznym, jeszcze ileś tam osób wyjedzie i to jest właściwie, nam grozi tutaj no skurczenie się. Teraz gospodarka kiepska, praktycznie nie nasza, naród wyjeżdża, bo nie ma, się kurczy. Ja tak jak często powtarzam, że my się wykrwawiamy emigracją młodych ludzi, którzy jeszcze nie w Polsce, jak zostają, nie mają dzieci. Jesteśmy w potężnym kryzysie, ale nie kryzysie wynikającym z kryzysu światowego, tylko błędnie prowadzonej gospodarki.
Jak dojdziemy do władzy, czeka nas ciężka praca, trudna praca. Nie zmieni się to w ciągu miesiąca, ale trzeba nastawić na to, żeby budować silną Polskę, w której Polacy będą mogli i chcieli pracować i mieć dzieci, rozwijać się i być po prostu ludźmi spełnionymi. I to, co bardzo często było powtarzane w wystąpieniu prezesa, Polacy muszą się czuć wolni we własnym kraju. Nie mogą się bać wyrażać swoich poglądów. Dzisiaj jest tak, że jak ktoś nie ma poglądów zgodnych z ogólnie obowiązującymi w mediach głównego nurtu czy partii rządzącej, to się boi do tego przyznawać. Ja to nawet się spotykam z tym, że niektórzy się boją, mimo że mnie popierają, kliknąć na Facebooku, żeby nie być identyfikowanym z moimi poglądami, chociaż w środku wewnętrznie się do tego przyznają. Ludzie się boją startować na listach wyborczych, nie z partii, która w tym momencie rządzi, żeby nie mieć kłopotów w swoim środowisku. Mamy prawo mieć takie poglądy, jakie mamy. Po to o wolność walczyliśmy, żebyśmy mogli wyrażać w sposób cywilizowany własne poglądy. Oczywiście muszą być wolne media, musi być niezależność, prawo do wygłaszania własnych poglądów. Nie może być terror jednej neoliberalnej ideologii czy terror poprawności politycznej, że jak ktoś ma inne zdanie, jesteśmy tolerancyjni, o ile ktoś ma takie same poglądy jak my. Musimy akceptować różne poglądy, różnorodność, pozwalać się rozwijać. Nikt nie może jednego sposobu widzenia świata nam narzucać. Kongres się zakończył, teraz trzeba dalej pracować. Jak wiecie Państwo, jesienią wrócimy do wotum nieufności wobec rządu Donalda Tuska. Profesor Gliński, postać już w tej chwili powszechnie znana, znany socjolog, teraz już można powiedzieć, że polityk, jest dalej naszym kandydatem na premiera rządu technicznego. Wydaje mi się, że jest naprawdę najwyższy czas, żeby zmienić rzeczywistość. Kongres jest oczywiście wydarzeniem politycznym, jest prezentowaniem diagnozy i programu, jest też sprawą wyborów. Widzieliśmy, że obok odbywał się kongres Platformy Obywatelskiej. On był, można powiedzieć, taką repulsją na to, że myśmy zapowiedzieli kongres. Odbywał się w zupełnie innej atmosferze, powiedzmy, no, wokół wkurzeni, bo powstało miasteczko wkurzonych, którzy bardzo mocno protestowali przeciwko politykom Platformy. Widać było, że Platforma próbuje się poszywać po swoim popękaniu, próbuje pokazać, że ma siłę, energię, ale moim zdaniem Polacy już w to nie są w stanie uwierzyć, bo wracają do swojego domu, idą do sklepu, na stację benzynową albo zastanawiają się, gdzie znajdą pracę, więc już w to, co partia Cygar i haratania w gałę pokazuje, chyba już nie są w stanie uwierzyć, choćby nie wiem jakie jeszcze hasła wrzucali o ograniczeniu finansowania partii politycznych.
Także to są moje refleksje z kongresu. Oczywiście zapraszam do pytań. Natomiast może warto jeszcze przez moment wrócić do tego, co się działo w Kamiennej Górze i to, co jest ważne dla nas, ale to oczywiście no to nie jest tak, że jesteśmy oderwani od rzeczywistości. Wiemy, że jest kryzys finansów samorządowych ogromny. Nawet jeśli samorządowcy, bo są związani z opcją rządzącą, nie mówią wprost, to ja wiem, że zastanawiają się, jak dopną następny budżet, czy w ogóle budżet uchwalą. Jest ogromny problem, ale też, jak już mówiłam, czekam na odpowiedź w sprawie mojej interpelacji dotyczącej drogi S3. To nie jest déjà vu, to naprawdę jest kolejna interpelacja w tej sprawie. Nie mam jeszcze odpowiedzi. Chciałabym, żeby to, co wiem, było nieprawdą albo niepotrzebnym niepokojem, ale jeżeli nie będzie zdecydowanej postawy strony czeskiej, jeśli będzie potrzeba przeprojektowania trasy Lubawka, Kamienna Góra tej części, to no, opóźni się realizacja, w najlepszym wypadku realizacja tej drogi się opóźni. Ja wiem, że politycy Platformy mówią, że już jest decyzja, ale ja jestem po rozmowach i mam inne informacje. Obym była w błędzie, bo wiecie Państwo, jak kibicuję i jak staram się, żeby ta inwestycja była realizowana jeszcze od czasów, kiedy byłam zastępcą burmistrza. I jeszcze jedna kwestia. Jutro jadę do wójta Zawieruchy na rozmowę. Czekamy na zwołanie Komisji Administracji oraz Samorządu Terytorialnego. Chcemy, żeby to były trzy komisje, ale ja swoją drogą będę wnioskować do ministra administracji, cyfryzacji. To jest tak dziwnie podzielone, proszę Państwa, że ja już sama się już nie mogę połapać, jak te ministerstwa działają i to oczywiście trzeba zmienić, jak są połączone, ale będę zabiegała o to, żeby nasze gminy, szczególnie w powiecie kamiennogórskim, które ucierpiały z powodu ostatniej powodzi, były objęte tym rozporządzeniem, tymi szczególnymi regulacjami dotyczącymi klęsk powodziowych, które spowodują, że nie będą musiały wnosić wkładu własnego do odbudowy tak zwanej infrastruktury komunalnej, czyli